Niewiele osób wie, że Zgorzelec jest jedynym polskim miastem, gdzie żył i urodził się mistyk, który jednocześnie był dysteistą.
Teizm to pogląd, który zakłada istnienie Boga lub bogów. Zasadniczo teiści uważają, że ten Bóg lub ci bogowie są dobrej natury.
Hola hola Basiu, nie wszyscy teiści wyznają taki pogląd.
No, są na przykład jeszcze malteiści, którzy wręcz uważają, że Bóg jest z natury zły i właśnie jego demoniczną i złośliwą wolą tłumaczą niedoskonałości tego świata.
Wreszcie są dysteiści, czyli ci, którzy uważają, że skoro Bóg jest postacią absolutną, to musi w sobie łączyć dwie natury, dobrą i złą.
I taki właśnie dysteistyczny pogląd wyznawał żyjący na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku Jakub Böhme.
Który z zawodu był szewcem,
Biografowie piszą o nim, że czytał Biblię.
Alchemiczne dzieła Paracelsusa,
a nawet, że inspirował się kabałą.
Powiedzmy to sobie szczerze, to nie są typowe lektury dla szewców.
szczególnie dla szewców żyjących w szesnastym wieku.
Sam Jakub Böhme stwierdził, że wiedzę, którą pozyskał, przekazał mu Bóg, że właśnie Bóg miał otworzyć księgę przed jego duszą i wówczas w piętnaście minut nauczył się więcej, niżeli by przez lata, gdyby chodził na uniwersytety.
A rozjaśnijmy, że nie chadzał na uniwersytet.
A mimo wszystko jego dzieła były czytane przez wielkich uczonych, między innymi przez Isaaca Newtona, tego od grawitacji.
Czy nawet przez naszego wieszcza narodowego Adama Mickiewicza, który ponadto napisał o nim całkiem długi i niezły esej.
Pierwsze swoje dzieło pod tytułem Aurora Jakub Böhme stworzył na podstawie swojego doświadczenia mistycznego, które opisał jako mądrość Bożą, która spłynęła na niego jak promienie światła.
I w tym dziele między innymi napisał tak.
Światło nie może przejawiać się bez ciemności, tak i Bóg pełen dobra nie może istnieć bez posiadania w swojej naturze przeciwieństwa światłości, czyli zła.
Niestety za życia Jakub Böhme był prześladowany przez osoby duchowne, które uznawały jego naukę za truciznę, a po jego śmierci motłoch zdewastował jego nagrobek nawet.
Zmarł w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku w Zgorzelcu, a jest pochowany tutaj, na cmentarzu w Görlitz. Przed śmiercią prosił Jezusa o przyjęcie, a następnie powiedział: teraz idę do raju.